Dzień dobry, witajcie bardzo serdecznie, moi drodzy. Dzisiaj wielki opening, opening ogromny, słuchajcie. Nazbierałem sto pięćdziesiąt cztery miliony, więc dzisiaj wydamy sobie je na to jajko z Pixel Worlda, gdzie mamy Mythicale i być może trafię swojego pierwszego Mythicala w, w Hardcore Petach, w sensie Mythicala tego najmocniejszego. E, czy mamy wszystkie boosty? Wszystkie biusty są. Lecimy w takim razie, słuchajcie. To będzie szybki opening, ale e, mam nadzieję, że uda mi się wydropić tu naprawdę jakieś fajne te pety. E, lecimy w takim razie, trzymajcie. Ramy i majtek mamy, słuchajcie, lecimy. Okej, szybko to schodzi. Boże, ja mam Mythical Huntera, jak trudno jest dostać tego Mythicala? Naprawdę chyba bardzo trudno, bo ja tutaj nic nie dostaję takiego. A zaraz mi się skończą pe- te pieniądze. Boże, same Pixel Wolfy, ale słabo. Słuchajcie, no jeden chociaż Mythical, żeby mi wszedł, to by było coś pięknego. A tu, a tu nie chcę. No nie, Pixel Slime, ale słabo, słuchajcie. Ale słabo. Naprawdę bardzo słaby ten opening tutaj będzie. No chodźcie, nastukamy jeszcze te siedem milionów, bo co prawda mam złote, złote wilki i będziemy je dzisiaj przerabiać, te złote wil-, wilczyki. E, przerobimy sobie je bezpośrednio na, na, żeby miały Enchant Rainbow Coins. E, to mi się oczywiście przyda do... Mm, będę mocniejsze pety, to też więcej kasy się dostaje. Słuchajcie, na farmie jeszcze te siedem e, i wtedy wrócę do was. Dobra, chyba tutaj mamy, słuchajcie, nafarmione, więc będę w stanie otworzyć jeszcze jedno jajko. Uwaga! Pink Slime. No, poszło nam naprawdę bardzo słabo. Yy, Sprawdźmy sobie teraz tak, słuchajcie. Musimy iść do Enchanted Forest. I teraz tak, mamy pety, które mm, złote, mm, złote Pixel Dogi. Dzięki czemu prawdopodobnie, ile ich mamy? Czekajcie, gdzie one są? Raz, dwa, trzy. I będziemy je po prostu zamieniać, słuchajcie. Po prostu je będziemy zamieniać i enchantować w tym odcinku na pety Rainbow. Wrócę do was, jak zrobię sobie Rainbow z nich. No dobra, mamy misję wykonaną, mamy Rainbow Coins trzy i Rainbow Coins pięć nawet. Juniorski tutaj pisze o peta, więc a, czemu, czemu nie? Damy mu tego pecika, słuchajcie, jeszcze w międzyczasie. Nie wiem, co on tutaj chce pokazać. Dobra, damy mu tego, proszę bardzo. Ja nie chcę tego! Człowieku, ale ja... A, on mi daje donata. No to dzięki, ja ci dam tego. <laughs> Dzięki, juniorski. Szkoda, że nie jesteś prawdziwym juniorskim. Pozdrawiam prawdziwego.
E, dobra, słuchajcie. Wzmocniliśmy swoje pety, więc ja teraz y, będę sobie je wrzucał. Zawsze to cztery tryliony więcej, y, więcej mocy, więc naprawdę całkiem w porządku. Tym bardziej, że Rainbow Coinsy nam tutaj bardzo fajne siadły. I teraz mam bardzo dużo wilków. Pójdziemy sobie je zrobić na złote y, swoją drogą. I wiecie, cały czas będziemy robić te openingi i nasz team y, cały czas będziemy wzmacniać, więc to jest naprawdę spoko. Już tych petów mi nikt nie daje, więc to jest robota samemu, więc słuchajcie, naprawdę spoko. Zacznijmy może od Pixel Slime'ów. Zrobimy je na sto procent. Słuchajcie. Zrobimy sobie złotego na stówkę. Proszę bardzo. I czy jestem w stanie zrobić jeszcze jednego? Nie, już mam za dużo. Mamy tu koty i tak dalej. I teraz tak, te wolfy. Patrzymy tylko, czy nie ma tutaj Rainbow Coinsów w nich. Chyba że zostawię sobie tego z Tech Coinsem, no bo chociaż może nie, bo po co mi to? Dobra, tu ma Rainbow Coins jeden. Tu ma siłę pięć. Tego weźmiemy. Tego, tego i tego. I słuchajcie, zrobimy sobie następnego złotego peta. To nam naprawdę, mój team będzie naprawdę teraz o wiele silniejszy. Mamy też e, tego tutaj, Pixel Pink Slime złotego, więc on jest też jest o wiele lepszy niż mój poprzednik, więc jeszcze raz udam się do Enchanted Forest i zaraz do was wrócę. No dobrze, moi drodzy, już mi się udało to zrobić i patrzcie, mamy e, Pixel Wolfa złotego o cztery tryliony większego, mocniejszego od tego i jeszcze mamy Rainbow Coins cztery. Tu mamy co prawda tylko prawie jeden trylion mocniejszego peta z Rainbow Coins pięć, więc naprawdę mega sprawa. Sprawdzamy, czy nie mamy tu, tutaj jest Pixel Wolf z Rainbow Coins jeden, tu tak samo. I teraz słuchajcie, dzięki temu raz, że mamy mocniejsze pety, dwa, że ma enchant z Rainbow Coins o wiele więcej. Sprawdźmy sobie, ile teraz będziemy dostawać. Oczywiście może być mniej, bo nie wiem, czy nie miałem jeden przecinek sześć mnożnika tutaj. No i niestety problem jest taki, że nie ma hard, tych petów, nie ma serwerów, albo jest mi ciężko na prywatne, hardkorowe serwery trafić, bo tutaj ludzie mi będą e, oczywiście przychodzić i farmić sobie coinsy, ale sprawdźmy, jak tutaj dostajemy je. Powinniśmy teraz o wiele więcej dostawać. Tak, dostaję o wiele więcej, moi drodzy. O wiele więcej dostajemy, więc teraz będę mógł o wiele szybciej znowu farmić i znowu nabijać sobie te coinsy i znowu zrobić kolejny opening i znowu zwiększać sobie moc naszych petów, słuchajcie. No tutaj mam bardzo dużo i z tych petów ja już mogę robić rainbow, więc zróbmy sobie, znaczy złotego kolejnego peta i to mi, wiecie, tak systematycznie będziemy to boostować, aż w końcu będziemy mieli naprawdę mega, mega mocne te pety. Moi drodzy, to tyle. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia. Trzymajcie.